Drodzy Państwo, gorąco zapraszam na rozpoczęcie sezonu bożonarodzeniowego w dzielnicy Ursus. Rozpocznie się to 7 grudnia o godzinie 16 zapaleniem pierwszej świeczki na choince przed Urzędem Dzielnicy Ursus. Następnie o godzinie 17 zapraszamy na coroczny już koncert Mali Maleńkiemu. Wezmą w nim udział dzieci i młodzież z dzielnicy Ursus, skupione w zespole Young Ursus Voices, w zespole wokalnym ze szkoły numer 14. Będą też dzieci z niepublicznego przedszkola Siódme Niebo. Będą także podopieczni Środowiskowego Ogniska Wychowawczego TPD w Ursusie oraz, uwaga, po raz pierwszy w tym roku jako uczestnicy i śpiewacy piłkarze z sekcji piłkarskiej Klubu Sportowego Ursus, rocznik 2003. Nie tylko potrafią pięknie grać w piłkę, ale też wspaniale śpiewać. Będziecie się mieli Państwo okazję przekonać o tym, jeśli przyjdziecie na koncert. Przypominam, Dom Kultury Ursus, godzina 17 w piątek 7 grudnia. Serdecznie zapraszam.